Ten piękny, magiczny czas Bożego Narodzenia wszystkim mieszkańcom oraz przyjaciołom Starogardu Gdańskiego składam najserdeczniejsze życzenia zdrowia, spełnienia oraz niegasnącego dobra wokół Was. Niech święta spędzone w gronie najbliższych będą pełne spokoju, miłości i radości. Życzymy, aby nadchodzący dwa tysiące dwudziesty piąty rok był dla Państwa wyjątkowy, wspaniały i jedyny w swoim rodzaju. Wszystkiego najlepszego! Ho, ho, ho!